Nie wiem, czy też tak macie, ale ja jak oglądam te materiały właśnie związane z głębinami oceanów i z tajemnicami głębin, to czuję taki niepokój. Strasznie, strasznie czuję taki niepokój. I taki sam niepokój, znaczy taki sam, tylko że pomnożony, czułem, jak byłem na Kanarach z moim kumplem Dereckim. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie, którego tutaj deskę możecie widzieć za mną. I przepłynęliśmy za falę na takie już spokojne, na spokojną wodę, nie? I woda była tak czysta, tak przejrzysta, że widać było, jak jest głęboko. To jest paradoks, że widać było, jak jest głęboko, ale było po prostu, no, było tak przejrzysta, że widać było, jak jest głęboko. Nie było fal, a ja się tak na tej desce kolibałem, kolibotałem, bujałem się na tej desce, ponieważ czułem tak zajebisty niepokój, że nie wiedziałem, co tam się może wydarzyć, nie? Po prostu był spokój, ale w głębi nie było tego spokoju, nie? To po prostu masakra. No, więc to mnie mega ciekawi i no zobaczmy sobie. Ciekawostki, co miałem włączyć najpierw? Tak, chcecie włączyć najpierw strasznie ciekawe. Nie ma problemu. Może w dupie chlupie? Możliwe.
Pytanie, czy jesteśmy sami we wszechświecie, od dawna spędza sen z powiek nie tylko naukowców, ale większości choć trochę myślących ludzi. Wszystkie próby kontaktu, jak i loty w kosmos zawsze rodziły nadzieję. A może to właśnie tym razem uda się nawiązać kontakt z inną rozumną cywilizacją. Problem polega na tym, że ludzie w poszukiwaniu nieznanego i niezbadanego wyrywają się tysiące kilometrów od naszej planety, zapominając o tym, że to, co nieodkryte, znajduje się tak naprawdę tuż obok nas. Mowa oczywiście o dnach mórz i oceanów, które pozostają niezbadane i nikt tak naprawdę nie ma pojęcia, jakie tajemnice mogą skrywać. I nie chcę się za bardzo w tym filmie rozdrabniać, dlatego zamiast traktować sprawę ogólnie, pogadamy sobie dzisiaj o jednym z najbardziej tajemniczych miejsc na Ziemi, a dokładniej o zagadkowym obszarze Rowu Mariańskiego. Spytacie, co czyni ten właśnie
A, bo tam jest ta głębia Challengera, czyli najniżej położone, najniższy punkt zbadany przez człowieka.
obszar takim specjalnym? Otóż jest to najgłębsze miejsce na całej kuli ziemskiej, które tak naprawdę dopiero stosunkowo niedawno zostało dokładnie zmierzone. Głębokość Rowu Mariańskiego to niecałe 11 tysięcy metrów poniżej poziomu morza.
10 kilometrów.
Oczywiście każdy wie, że im głębiej, tym ciśnienie powoli staje się niesamowicie silne i jest to właśnie główny powód, który tak bardzo utrudnia badanie takich miejsc. Idąc tym tokiem rozumowania, to w miejscu, w którym bez trudu moglibyśmy zmieścić cały Mount Everest i to ze sporym zapasem, ciśnienie
To jest to. Byliśmy na Księżycu, nie byliśmy w Rowie Mariańskim, no.
jest tak ogromne, że nie ma możliwości występowania tam żadnych żywych organizmów. Jak się okazuje, nic bardziej mylnego.
Tak więc pierwsza załogowa ekspedycja na samo dno rowu mariańskiego odbyła się w 1960 roku. Na pokładzie znajdowali się wtedy sierżant Walsh i oceanograf Piccard. Wówczas spędzili tam tylko około 20 minut, ale i nawet ten czas wystarczył, aby przeżyć największy szok w ich życiu. Otóż
Źle powiedziałem, byliśmy, ale że nie jest tak zbadany, nie? Że nie ma aż tak bardzo, nie mam pojęcia w ogóle o tym.
na samym dnie rowu mariańskiego, gdzie ciśnienie jest tak ogromne, że swobodnie zgniata nawet metal, nawet w takim miejscu tego dnia odnaleziono życie. Niestety wtedy celem ekspedycji było głównie dotarcie na samo dno, więc nie ma zbyt wielu zdjęć czy nagrań, ale na całe szczęście w 2012 roku niejaki James Cameron, kanadyjski reżyser i oceanograf, powtórzył wyczyn dwóch śmiałków i przy użyciu jednoosobowego batyskafu zanurzył się w czeluści rowu mariańskiego w celu zebrania materiałów do filmu dokumentalnego.
Niejaki.
Niektóre gatunki, jakie udało mu się odkryć, są niesamowite. Niektóre piękne, niektóre przerażające, a jeszcze inne po prostu dziwne. Oczywiście są to tylko niektóre z gatunków odkrytych w trudno dostępnych rejonach oceanów. Można jednak śmiało założyć, że w innych głębokich miejscach znajdują się jeszcze inne i jeszcze ciekawsze żyjątka. No dobra, ale dlaczego na początku powiedziałem, że innych rozumnych ras powinniśmy szukać nie w kosmosie, a w naszym własnym domu? Na pewno większość z Was kojarzy teorię o ludziach oceanu, czy ludziach, którzy żyją w środku Ziemi, która jest pusta. Generalnie nie jestem zwolennikiem tych teorii i dyskusje znawców na temat płaskiej czy pustej Ziemi raczej bardziej mnie śmieszą niż interesują. I nie wspominałbym o tym, gdyby nie jeden mały incydent. Otóż kilkanaście lat po pierwszej ekspedycji na dno rowu mariańskiego, prywatne zapiski Piccarda zostały nareszcie odtajnione i ujrzały światło dzienne. Możemy dowiedzieć się z nich, że podczas powolnego opadania batyskafu na samo dno, w pewnym momencie obok przerażonych badaczy pojawił się doskonale oświetlony obiekt. Jak już zapewne się domyślacie, obiekt był oczywiście w kształcie dysku. Co więcej, z dwóch powodów można wykluczyć, że był to jakiś prosty organizm, które zresztą często tak wyglądają. Po pierwsze, obiekt był dość pokaźnych rozmiarów, ale to co jeszcze bardziej niesamowite to to, że cokolwiek to było, to jasno było widać, że swobodnie manewruje dookoła i stara się dokładnie przyglądać odkrywcom. Po jakimś czasie obiekt po prostu zniknął, tak samo tajemniczo jak się pojawił. Oczywiście Piccard mógł kłamać i zmyślić ten cały incydent, ale znowu po co? Dlaczego światowej sławy oceanograf miał robić coś takiego i to jeszcze w swoich prywatnych zapiskach z ekspedycji? Szczerze mówiąc, sam nie wiem, co o tym myśleć. Mógł to być jeden z wielu niezbadanych do tej pory gatunków, który po prostu miał taką dziwną budowę. Ale równie dobrze mogło to być coś więcej, coś całkiem innego. Ale co najlepsze, to jeszcze nie koniec tajemnic, które skrywa dno rowu mariańskiego. W 1985 roku załoga statku o swojskiej nazwie Challenger robiła dokładne pomiary dna tego obszaru. Używali przy tym małej, nazwijmy to, sondy o wielkości około 9 metrów. Była oczywiście starannie przymocowana stalowymi linami do statku. Na początku misja przebiegała bez żadnych przeszkód, jednak w pewnym momencie urządzenia zaczęły wychwytywać bardzo dziwne odgłosy, jakby zbliżało się coś niesamowicie wielkiego, coś, z czym naukowcy nigdy w życiu się jeszcze nie spotkali.
Chwilę po zarejestrowaniu niepokojących dźwięków, stalowe liny zaczęły się naprężać tak mocno, że aż prawie zostały przerwane.
Mówię, ten niepokój wydaje mi się, że związany jest raz z tym, że główka bardzo mocno pracuje, z tym, że ogólnie o wodach wiemy tylko 5%, a trzy, że to jest taki w ogóle ogromny obszar, nie? Że to może być wszystko. Kurczę pieczone.
Na szczęście ekipa zareagowała w porę i zaczęto wyciągać sprzęt na powierzchnię. Chociaż powinienem powiedzieć, że chciano wydobyć sprzęt, jednak coś z niesamowitą siłą ciągnęło go w przeciwną stronę, w efekcie czego walka o wydobycie sondy trwała ponad 3 godziny. Koniec końców udało się odzyskać sprzęt, ale to, co później ujrzała ekipa ekspedycji, wzbudziło jedynie większy strach i przerażenie. Otóż na 9-metrowej metalowej maszynie dokładnie było widać ślady ugryzienia. Ugryzienie było na tyle mocne, że rozerwało metalowe liny o grubości kilkunastu centymetrów i pozostawiło wgniecenie w kilku centymetrach blachy. W połączeniu z dziwnymi dźwiękami naukowcy doszli do wniosku, że musiało to być jakaś ogromna bestia, bestia, która rozmiarem dorównuje wielkości niektórych statków. Spekulacje trwały bardzo długo i jedno szczególne odkrycie nasunęło potencjalne rozwiązanie tej zagadki. Jedna z innych ekspedycji zdołała odnaleźć gigantyczny ząb. Ząb, który był większy niż dłoń dorosłego człowieka. Wtedy właśnie niemalże jednomyślnie uznano, że w niezbadanych głębiach rowu mariańskiego grasuje pradawna żywa skamielina, a mianowicie megalodon.
Megalodon?
Krwiożercza
Jezus, przynajmniej więc zesrać się idzie.
bestia, której rozmiary
Jak będzie Megalodon Meg 2 w kinach ze Stathamem, to muszę iść. Na jedynce niestety nie byłem.
mogły sięgać nawet do 25 metrów długości ciała. Jeśli to do Was nie przemawia, to powiem jeszcze, że ulubionym sportem tego ogromnego rekina było polowanie na ogromne wieloryby i zajadanie się ich smacznym mięskiem. Nagle takie filmy jak Szczęki już nie są wcale takie głupie, prawda? Jak się okazuje, takie potwory naprawdę gdzieś tam
Skurwysyństwo, ja się boję.
istnieją. I mimo że
Znaczy nie, to właśnie nawet nie jest strach, tylko takie...
naukowcy usilnie próbują dokładnie poznać tajemnicę dna oceanów, to jeszcze minie bardzo dużo czasu, nim będzie można powiedzieć, że dokładnie wiemy, co czai się w mrocznych czeluściach. Nam z kolei pozostaje jedynie oglądanie zdjęć i filmów z ekspedycji. Ale powiedzmy sobie szczerze, nawet jeśli znaleźliby coś, czego nie powinno tam być, jeśli znaleźliby, powiedzmy, przedstawicieli innej cywilizacji,
Bezkres.
myślicie, że otwarcie by nam o tym powiedzieli? Wydaje mi się, że nie. Okej, dzięki wielkie za uwagę i obejrzenie. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!
Cześć, cześć. No fajne, fajna sprawa.